Witajcie. Dzisiaj z pasieki nagrywamy. Cały dzionek dzisiaj mamy dla pszczółek przeznaczony. Zobaczcie, jakie mamy piękne kolory, nowe uli, taki piękny zielony. Jestem zachwycona tym kolorem. No, liczę na same sukcesy dzisiaj na przeglądzie, że będzie dobrze, że wszystkie matulki nam się zaprzyjaźniły z naszymi pszczołami. No i że będzie git, że warrozy nie znajdziemy, że nie będzie żadnych kłopotów, problemów. Przesiedlamy dzisiaj dwie rodziny do nowych uli znowu, bo zmniejszamy ramki na węższe z warszawskich poszerzanych na zwykłe. Więc dwa uliki dzisiaj chyba wyjdzie, że ten tutaj, o, niebiesko-żółty i taki pierwszy żółty będzie do przesiedlenia, do nowego mieszkania. No, także trzymajcie się ciepło. Jest dzisiaj gorąco, piękny dzień. Myślę, że pszczoły będą dzisiaj łagodniutkie. I trzymajcie się dobrze. Do zobaczenia następnym razem.